O, witam serdecznie wszystkich słuchaczy we wtorek dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzisiaj będzie bardzo ważne nagranie, bardzo ważne nagranie dla wszystkich. Bez względu na to, czy jesteś wierzący, czy nie, czy należysz do jakiejś denominacji chrześcijańskiej, czy nie. To nagranie jest dla Ciebie, <clears throat> gdyż będę pokazywał właśnie, jak pewne struktury po prostu kłamią i manipulują swoimi podwładnymi, jeśli tak to można powiedzieć. Ogólnie <clears throat> w tym nagraniu pokażę Wam, jak Kościół rzymskokatolicki no jest zwykłym manipulatorem, takim manipulantem, e, gdzie dopuszczają się tej właśnie psychomanipulacji, <clears throat> aby mieć władzę nad człowiekiem. Tak, tak, to od początku powstania tego kościoła miało to miejsce i nadal ma. I tą, mani-, psych-, tą psychomanipulację bardzo dobrze też <laughs> stosują e, pastorzy. <clears throat> Nie tylko księża, ale także pastorzy. Także dzisiaj Wam powiem pewną prawdę, o której nie usłyszycie z ambony na kazaniu w żadnym kościele. Żaden ksiądz Wam tego nie powie. Ani nie usłyszycie tego w żadnym zborze protestanckim. Żaden pastor wam tego też nie powie, <clears throat> gdyż księża i pastorzy grają w tej samej drużynie i posługują się tymi samymi manipulacjami, tymi samymi kłamstwami. <clears throat> I tak jak już mówiłem, e, kościoły protestanckie są niczym innym jak córkami jednej wielkiej matki, którą to jest matka Kościół rzymskokatolicki, prawda? Kościół rzymskokatolicki to jest taka matka i ma te swoje właśnie córki, którymi to są kościoły protestanckie. Więc tak, <clears throat> znamy na przykład, kiedy to nas e, nauczali na lekcjach religii, czy na różnych innych katechezach już w wieku bardziej dorosłym, czy właśnie mogliśmy usłyszeć nieraz na kazaniu od księdza lub od różnych pastorów, jaki to Bóg <clears throat> nie ma przymiotów, prawda? I takie wychwalanie, często kłamliwe, właśnie jest e, mówienie, że Bóg jest wszechwiedzący. Tak, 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 tak. To jest takie straszenie ludzi, którzy po prostu, żeby gdzieś tam w domu nie kombinowali, bo hmm, wielki brat, <clears throat> którym to jest właśnie w religiach Bóg, jest wszechwiedzący. On wszystko wie, dlatego że wszystko widzi, prawda? Widzi i słyszy. I wszystko słyszy, jest wszechwiedzący. Więc dzisiaj zajmiemy się tym terminem właśnie, który jest po prostu wyssanym z palca. <clears throat> Biblia niczego takiego nie naucza, a szczególnie przede wszystkim właśnie nie naucza tego Jezus Chrystus, który po to zstąpił z nieba, aby objawić prawdziwego Boga, nie jakiegoś uzurpatora, tylko prawdziwego Boga, objawić im swojego Ojca, prawda? I jak mamy w Ewangelii Jana napisane, Jezus powiedział, że przyszedł, <clears throat> taki bardzo fajny werset, oczywiście teraz mi się <clears throat> zapomniał. W każdym razie Jezus przyszedł właśnie, żeby zniweczyć dzieła szatana. A w jaki sposób zniweczyć dzieła szatana? Mówiąc prawdę, gdyż szatan jest kłamcą i wybudował sobie to, co sobie wybudował, na kłamstwie. Jezus, głosząc prawdę, zaczął te kłamstwa burzyć, burzyć. I <clears throat> ja, wzorując się właśnie na Jezusie, też będę burzył te kłamstwa diabelskie, które mają miejsce w kościołach chrześcijańskich. Będę je burzył, mówiąc prawdę. Więc tak, Eee, tutaj chciałem wam pokazać, bo ten... Mm, czekajcie, bo tutaj, żeby coś... Czekajcie, że tutaj może... O! Przesunę w ten sposób. Więc tak, ostatnio za-, zacząłem nową serię, prawda? E, zatytułowaną Checkpoint w rozwoju duchowym. I akurat tutaj e, czytam bardzo ciekawe informacje z tej oto właśnie książki, prawda? Wiara i sakramenty w życiu duchowym. Książka, która też ma, tak jak mówiłem, imprimatur, prawda? Jest to wydanie katolickie, proszę bardzo. Jest imprimatur, prawda? I teraz zobaczmy na przykład, co możemy tu przeczytać <clears throat> za ohydne kłamstwa. Na przykład możemy przeczytać coś takiego. Już, już Wam będę tutaj czytał, nie wiem, czy to się będzie trzymać, mam nadzieję, że się kamera nie przekręci, a więc tak. Zobaczcie, możemy takie coś przeczytać, na przykład, że chrześcijaństwo podkreśla, że Bóg jest wszechwiedzący. Rozumiecie? Ja sobie tutaj zaznaczyłem, że co? Wszechwiedzący? Pisze tak, że Bóg jest wszechwiedzący, zna wszystko i niczego nie potrzebuje poznawać. Zna wszystko, zanim cokolwiek się stanie. I takimi kłamstwami się pasie barany <clears throat> w kościele rzymskokatolickim, właśnie tych parafian. Takimi kłamstwami, używając takich terminów jak ten, gdzie się wmawia, że Bóg jest wszechwiedzący. I sobie dzisiaj to kłamstwo obalimy. Zobaczmy na przykład do Biblii. To nam jest niepotrzebne. Na przykład tutaj, do Księgi Jozuego, na pierwszy rozdział do samego początku. Podbój Palestyny, przygotowania, zadanie Jozuego. Przechodzimy do <clears throat> drugiego rozdziału. Tak zwani zwiadowcy Jozuego w Jerychu, prawda? Czyli ja już tak powiem w skrócie, wy sobie możecie poczytać. Czyli Jozue wysyła zwiadowców z polecenia oczywiście Boga Najwyższego, tak? Tego Boga Najwyższego opisanego tutaj na tych kartach w Starym Testamencie.
No, zwykła militarna taktyka, wojskowa taktyka zwiadowcza, prawda, Wys- wysłać dwóch szpiegów na przeszpiegi, żeby przynieśli informacje, prawda? Więc skoro Bóg jest taki wszechwiedzący, to naprawdę potrzebuje wydawać takie polecenia Jozuemu, żeby wysyłał ludzi na zwiady, na przeszpiegi i tak dalej. I oczywiście takich miejsc jest dużo więcej, prawda? Więc tutaj już nie będziemy się na tym zatrzymywać, bo tych miejsc jest bardzo dużo. Ja tylko przejdę od razu do tłumaczeń biblijnych, bo to jest ciekawe. Na przykład, kiedy sobie wpiszemy e, e, Bóg, który ma być wszechwiedzący, wszechwiedzący, wyszukiwarka będzie nam szukać. I co nam znajdzie? Oczywiście z góry już mówię, że nie ma w Starym, w Nowym Testamencie takiej nauki nie ma. Jezus ani apostołowie <laughs> nie objawiali takiego Boga, który jest wszechwiedzący, prawda? Wszechwiedzący. Zobaczcie, w Biblii katolickiej, tutaj w Biblii Tysiąclecia, ten termin możemy znaleźć w Księdze Barucha, gdzie to jest apokryf, Mądrość Syracha, następny apokryf. To nie są księgi prorocze, bo ci ludzie nie byli prorokami i nie, nie wchodzą w skład właśnie ksiąg proroków większych i mniejszych. Więc w Bibliach protestanckich tych apokryfów w ogóle nie ma. <clears throat> No, w Biblii katolickiej akurat te księgi są, ale to jak mówię, one w sumie nie są księgami natchnionymi, dlatego że nie zaliczają się ani do Pięcioksięgu Mojżeszowego, ani nie zaliczają się do ksiąg proroków, prawda? Jedyną wzmiankę możemy znaleźć w pierwszej księdze Samuela, drugi rozdział, werset trzeci, gdzie czytamy coś takiego, zobaczcie. Czytamy tak: nie mówcie więcej słów pełnych pychy, z ust waszych niech nie wychodzą słowa wyniosłe, bo Pan jest Bogiem wszechwiedzącym. Bogiem wszechwiedzącym. No to tylko w Biblii katolickiej tutaj możemy znaleźć właśnie w Starym Testamencie, w pierwszej księdze Samuela. Ale co ciekawe, <clears throat> gdy sobie na przykład pójdziemy do, czyli to żeśmy już omówili, gdy sobie pójdziemy na przykład do przykładów biblijnych tutaj, <clears throat> prawda, To się okaże, że tylko w Biblii Tysiąclecia jest e, w pierwszej księdze Samuela tak przetłumaczone. Zobaczcie, Biblia Brzeska jest napisane, albowiem Bóg jest Panem umiejętności. Biblia Gdańska, tysiąc osiemset osiemdziesiąty pierwszy rok. Bóg jest umiejętności Panem. Potem Biblia Gdańska, tysiąc sześćset trzydziesty drugi rok. Bóg jest umiejętności Panem. I uwaga, Biblia Jakuba Wujka, tysiąc pięćset, tutaj mamy dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Albowiem Bóg umiejętności Pan jest. Widzicie, nawet Biblia katolicka, Biblia Jakuba Wujka nie ma takiego terminu jak Bóg Wszechwiedzący. Nie ma. I następna Biblia Warszawska, właśnie zakłamana, gdzie tylko tu można znaleźć, że gdyż Pan jest Bogiem, który wszystko wie, <clears throat> Bogiem, który waży uczynki. Biblia Warszawska, oczywiście protestancki przekład, tak samo e, no najbardziej korzystany przekład właśnie e, przez pastorów, wiadomo, no troszeczkę inaczej to jest ujęte, prawda, ale niech będzie. Powracając do Biblii katolickiej, to co jest ciekawostką, nawet w Biblii Jakuba Wujka, która jest tłumaczeniem tej Wulgaty, która ponoć ta Wulgata jest od samego początku, tam gdzieś chyba od szóstego wieku, czy czwartego wieku, gdzie powstała. Więc <clears throat> nawet w Biblii Jakuba Wujka nie ma takiego terminu jak Bóg Wszechwiedzący. Po prostu nie ma. I w Bibliach protestanckich, powiem wam szczerze, też tego nie ma, tak jak Bóg Wszechwiedzący. Prawda? Żeby było uczciwie, tutaj zobaczmy jeszcze, bo jak sobie wpiszemy, zobaczcie tutaj, e, Wszechwiedzący, widzicie, i zrobimy wyszukiwarkę, to zobaczycie, że tak samo pokazuje w Biblii Tysiąclecia tylko pierwsza Samuela dwa trzy, prawda? Biblia Tysiąclecia, ekumeniczna, Nowa Biblia Gdańska i cały czas się odnosi tylko do tego e, tutaj Barucha, no.
Ale tak jak pokazywałem Wam wcześniej, co jest bardzo ważne, co jest bardzo ważne, ten przekład z pierwszej Księgi Samuela dwa trzy, jeśli popatrzymy na Biblię Gdańską i Biblię Jakuba Wujka, można by powiedzieć, że najbardziej rzetelnie przetłumaczone przekłady biblijne, takiego słowa jak Bóg Wszechwiedzący nie ma. Nie ma takiego terminu. I teraz zobaczcie, więc tak, tu sobie będziemy usuwać, więc tak, tu żeśmy już poruszyli, tu żeśmy poruszyli, a tutaj nie mam, czekajcie, no to, to, wam, to wam pokażę, żeby teraz nie było, bo sobie zajrzymy do Biblii włoskiej, więc tak, jak sobie pójdziemy tutaj do tłumacza i sobie wpiszemy na przykład wszechwiedzący, prawda, to po włosku mamy onnisciente, ok, onnisciente. Więc wchodzimy teraz tutaj do katolickiego, a katolickiej aplikacji włoskiej, prawda, i wpiszemy sobie to słowo onnisciente, szukamy. Ha! Nawet w pierwszej księdze Samuela nie ma czegoś takiego. <clears throat> Nie ma takiego słowa jak Bóg Wszechwiedzący. Po prostu nie ma. A tym bardziej nie ma w Nowym Testamencie. I tak jak widzieliście, ani tutaj nie ma w całej Biblii włoskiej takiego terminu. Tak samo i w Biblii katolickiej takiego terminu w Nowym Testamencie nie ma w ogóle, a w Starym Testamencie widzimy w Biblii Tysiąclecia pokazało tylko w Księdze Mądrości, Barucha, no i w Księdze Samuela. <clears throat> A już Księga, wiadomo, Jakuba Wujka i tak samo jak Biblia Gdańska, w księdze, w pierwszej Księdze Samuela w dwa trzy nie ma takiego słowa jak wszechwiedzący. Jest o umiejętności Bożej napisane, ale nie o wszechwiedzy. Więc to, żeśmy sobie też już poruszyli, możemy usunąć. To możemy usunąć. No i teraz przejdźmy do katechizmu Kościoła katolickiego, bo to jest bardzo ważne, bo czego ponoć nie ma w Biblii katolickiej, to jest w tak zwanej tradycji Kościoła, a jak jest w tradycji Kościoła, to musi być w katechizmie Kościoła katolickiego. Musi być, więc wyszukiwarka, wpisujemy Wszechwiedzący, szukaj. No nie wierzę. Niesamowite, no byli na tyle uczciwi, że nawet w katechizmie tego kłamstwa się nie dopuścili. Widzicie, nie ma nawet w katechizmie Kościoła katolickiego wzmianki o tym, że Bóg jest wszechwiedzący. Jest na przykład tylko jeden raz, że jest wszechmocny. Wszechmocny. Jeśli dobrze pamiętam, jest tylko jeden raz. No, jest tylko jeden raz na taki cały gruby katechizm. I to też nie jest poparte żadnym jakimś tam wersetem, tylko czytamy, że tutaj całą mocą wierzymy, aha, czyli znowu jest oparte o, o takie zaufanie. Yy, no dobra, całą mocą wierzymy i bez zastrzeżenia wyznajemy, że jeden tylko jest prawdziwy Bóg, wieczny, nieskończony, niezmienny, niepojęty, wszechmocny i niewymowny. Jeden jest Bóg, ale, ale mamy już w trzech osobach. Ojciec i Syn i Duch Święty. Trzy osoby, ale jedna istota, jedna substancja, czyli natura całkowicie prosta. Nie, nie, skomplikowana niesamowicie. Nawet sami <laughs> księża nie potrafią wytłumaczyć tej prostej <clears throat> substancji. Okej. Więc widzicie, wszechmocny jest tylko jeden raz, natomiast, czekajcie, wszechwiedzący, tak jak widzieliście, wszechwiedzący, szukaj, nie ma ani razu. Nie ma takiego czegoś, że Bóg jest wszechwiedzący. <clears throat> Więc ja się pytam teraz, a raczej zwracam się do was, drodzy słuchacze, jak będziecie w kościele na jakiejś mszy i na kazaniu, czy w innych okolicznościach ksiądz wam powie, albo pastor wam powie, że Bóg jest e, wszechwiedzący, to zapytajcie się, na jakiej podstawie tak twierdzą. No, szczególnie pastorzy, no, oni tacy ponoć sola scriptura, gdzie w Nowym Testamencie, przede wszystkim w Nowym Testamencie, gdzie jest napisane, gdzie Jezus tak nauczał albo apostołowie, że Bóg jest wszechwiedzący. Nie ma takiej nauki. Nie ma.
To samo się dotyczy księży, prawda? Gdzie, jak widzieliśmy w podręczniku wydanym tutaj Wiara i sakramenty w życiu duchowym, ksiądz Jerzy Misiurek pisze i naucza się takich czytelników, którzy będą czytali taki podręcznik. To przeważnie taki podręcznik trafia do katolików, może też i do jakichś tam protestantów. I co czytają? Czytają po prostu kłamstwa w żywe oczy, prawda? Nauki, które nie mają w ogóle żadnego potwierdzenia w Biblii. A tak jak mówiłem, jak sobie przeanalizujemy Stary Testament tak samo, to się okazuje, że Bóg w niektórych bardzo prostych rzeczach był uzależniony od człowieka. Posługiwał się wręcz nim faktycznie, wyręczał się człowiekiem, tak jak na przykładzie tych zwiadowców Jozuego, żeby wybadać sytuację, teren i tak dalej. I takich sytuacji tam jest mnóstwo, bo w Starym Testamencie praktycznie tam jest non-stop, są prowadzone wojny i tych taktyk wojskowych tam jest non-stop mnóstwo, których muszą mieć odpowiednie umiejętności ludzie, prawda? Byli dobierani ludzie i szkoleni, no bo przecież inaczej wszechwiedzący Bóg pewnych informacji zdobyć by nie mógł. Dobra, tu już nie będę się rozwodził w innym temacie. Pokazałem wam tylko, jak po prostu trzeba sprawdzać wszystko, czego nas nauczają, szczególnie jeśli chodzi tutaj w tych religiach chrześcijańskich. Jak będziecie dobrymi obserwatorami i badaczami i będziecie sprawdzać wszystko to, co wam wciskają do waszych umysłów, jak zaczniecie zwracać uwagę, to sami dostrzeżecie to, w jaki sposób jesteście okłamywani i manipulowani w pewnych celach. No bo przecież te kłamstwa i manipulacje w jakimś celu one są robione, prawda? No, to tyle w tym nagraniu. Ja dziękuję za waszą uwagę.